Siemanko, z tej strony Konrad. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o 10 słowach, które używamy w sprzedaży, przez które tracimy klientów. Sobie powiem tyle, że jestem high ticket closerem. Zapraszam do odstawienia wszystkich rozpraszaczy na bok i zabieramy się już z samą merytoryką. Pierwszym słowem, które sobie tutaj zapisałem, jest słowo spróbuję. Dlaczego to brzmi źle? Po pierwsze, brzmi to niepewnie. Klient chce, żebyśmy go prowadzili, żebyś nie próbował, tylko dostarczał wynik. Może to również sugerować brak kompetencji, brak doświadczenia, brak profesjonalizmu, dlatego lepszą wersją jest użycie zwrotów takich jak zrobię to, zajmę się tym, na przykładzie próbuję przygotować ofertę do jutra. To brzmi źle. Jak to zmienić? Oferta będzie gotowa jutro do 12. Chodzi o to, żebyśmy brzmiali pewnie. Drugie słowo to tani. Dlaczego to brzmi źle? Po pierwsze, tanie kojarzy nam się z niską jakością, a nie chcemy sprzedawać czegoś, co ma niską jakość. Po drugie, klient nie chce tańszego, a chce lepszy wybór, chce lepszy stosunek jakości do ceny. Dlatego ulepszona wersja tego zwrotu to na przykład opłacalny lub dobra inwestycja. Na przykładzie to jest tańsza opcja. To brzmi źle. Jak to ulepszyć? To bardziej opłacalna opcja, która pomoże zaoszczędzić Ci x tysięcy złotych tygodniowo. Brzmi to o wiele lepiej. Trzecie słowo, które sobie tutaj zapisałem, jest to problem. Dlaczego nie używamy słowa problem? Słowo problem, które używamy często w sprzedaży usług, jest złym słowem dlatego, ponieważ może to pokazać, jakby klient może się poczuć, że wytykasz mu jego słabość. To po pierwsze. Po drugie, brzmi to negatywnie i może podświadomie zniechęcić klienta. Więc lepsza wersja lub jakich słów używamy, przykładowo wyzwanie, możliwość poprawy. To są takie dwa słowa, które sobie zapisałem i wydaje mi się, że one są świetne. Na przykładzie najprościej będzie zrozumieć. Problemem w Twojej firmie jest brak automatyzacji. To jest bardzo personalne i brzmi negatywnie. Jak to ulepszyć? Widzę tu świetną możliwość automatyzacji, która zaoszczędzi Ci x godzin tygodniowo. 20 tysięcy razy lepiej. Czwarte słowo to kontrakt. Dlaczego kontrakt kojarzy się źle? Kontrakt kojarzy się z czymś bardzo skomplikowanym i wiążącym. Dlatego nie chcemy używać słowa kontrakt. Najlepiej powiedzieć prosta umowa, formalności, żeby klient nie bał się podpisania czegoś. Na przykładzie tutaj sobie zapisałem, musimy podpisać kontrakt. Brzmi to bardzo poważnie, formalnie, wiążąco, negatywnie. Zamiast tego używamy słowa załatwimy tylko kilka formalności i możemy ruszać do przodu. Piątym słowem jest płatność. Płatność kojarzy się źle, dlatego że nikt nie lubi wydawać swoich pieniędzy. Tak samo klient, wy, nikt nie lubi wydawać swoich pieniędzy. Jak to zastąpić? Zastępujemy słowo płatność inwestycją. Inwestycja sugeruje, że klient coś zyska w procesie. Dlatego na przykładzie znowu płatność wynosi 5000 zł.
Brzmi to negatywnie lub kojarzy się z czymś, że musimy wydać. Natomiast inwestycja wynosi 5000 zł, no brzmi to już tak, jakbyśmy mieli coś zyskać. Dlatego nie używamy słowa płatność. Szóste słowo to musisz. Dlaczego słowo musisz kojarzy się nam źle? Prosto, ludzie nie lubią, jak im się coś nakazuje. I wywieramy taką sztuczną presję, wiecie, o co chodzi. Klient ma się czuć luźno. Wy macie mu pomóc lub utwierdzić go w wyborze lub pomóc mu wybrać. Dlatego najlepszą opcją w takiej sytuacji, gdzie musicie użyć słowa musisz, jest użycie słowa najlepiej byłoby lub zwrotu. Najlepiej byłoby zrobić tak i tak. 7. Czy byłby pan zainteresowany? Tragedia, nie używamy tego zwrotu. Dlaczego? Dlatego, że jest to pytanie po pierwsze zamknięte, które automatycznie nasuwa odpowiedź nie. Więc jakby ktoś wam zadał pytanie, czy jest pan zainteresowany? Czy jest pani zainteresowana? No z reguły odpowiedzi tak automatycznie nie. Dlatego lepiej otworzyć rozmowę na feedback po prostu. Lepszymi opcjami będą, co pan myśli o tym? Jak podoba się panu ta propozycja? Etc. 8. Szczerze mówiąc, to jest zwrot, który tutaj napisałem, a ja go notorycznie używam lub używam go bardzo często. Zaraz powiem dlaczego. Ale dlaczego w ogóle szczerze mówiąc jest złym zwrotem? Pierwsze, brzmi nieprofesjonalnie, jest z reguły zbędne. Drugie, może sugerować, że wcześniej kłamałeś, że wcześniej to, co mówiłeś, nie było prawdą, bo teraz mówisz szczerze mówiąc, to rozumiesz. Więc ja tego używam nagminnie, dlatego że gdy mamy luźną rozmowę z prospektem i naprawdę mamy bardzo luźny vibe, to gdy używam tego słowa, to buduję taką luźną relację. Bynajmniej w moim przypadku, u mnie to działa, u Ciebie to nie musi działać. Dlatego wiem, że z reguły to nie będzie działać, dlatego mam sobie to tutaj zapisane i Wam mówię, że szczerze mówiąc to jest zła opcja i najlepiej nie mówić nic lub jakąś inną frazę. Na przykładzie, szczerze mówiąc, to jest najlepsza oferta. Brzmi to mało profesjonalnie, to szczerze mówiąc jest zbędne. Zamiast tego najlepiej użyć, to najlepsza oferta w tym przedziale cenowym. Chociażby. 9. Słowo może. Dlaczego słowo może jest złym słowem? Słowo może zostawia zbyt wiele miejsca dla niepewności. Klient musi podjąć decyzję, a to ty jesteś tutaj po to, żeby jakby nakierować go. Więc zamiast może używamy słowa lub zwrotu tak czy nie. A to tak czy nie z reguły ubieramy jakoś inaczej słowa. Na przykładzie będzie nam to najlepiej zrozumieć, więc również sobie tutaj zapisałem takie przykłady. Błędnie. Może się pan zastanowić. Dobrze, czy chce pan ruszyć teraz, czy potrzebuje pan jeszcze jeden dzień do namysłu? Tak czy nie? Słowo, a raczej zwrot dziesiąty, to zależy. Ten zwrot jest zły dlatego, że klient potrzebuje konkretnej odpowiedzi. Zwrot to zależy brzmi jak taka tania wymówka i unikanie odpowiedzialności lub unikanie odpowiedzi na zadane pytanie na przykład. Dlatego o wiele lepszą wersją, również na przykładzie, który mam sobie tutaj zapisany, będzie prościej wytłumaczyć, najlepiej używać najczęściej w takich przypadkach. To zależy od budżetu. No brzmi to Tak jakbyście chcieli uciec lub rzucić odpowiedzialność na klienta. Zamiast tego używamy: przy takim budżecie najlepszym wyborem będzie XYZ. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do subskrypcji. Jeżeli potrzebujesz pomocy w sprzedaży, uderz do mnie na Instagramie, postaram się pomóc. I do następnego. Ciao.